Witam, dziś macie okazję obejrzeć nowego Hyundai'a i20. Wygląda on w ten sposób. Jest to ładna wersja, ponieważ mamy tutaj najbogatszą wersję wyposażenia premium, która, co ciekawe, nie występuje z tym silnikiem, który jest pod maską. Nie wiem dlaczego Hyundai nie jest za bardzo w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Może jeszcze się dowiemy. Tak czy inaczej, auto wygląda naprawdę fajnie. Różnica pomiędzy nowym modelem i20 a tym, który mieliśmy dotychczas, jest naprawdę ogromna. Samochód bardzo się zmienił, bardzo mocno. W porównaniu z konkurencją, gdzie na przykład mamy nową Fabię, mamy nową Corsę, mamy jako tako nową Fiestę. No, można powiedzieć, że Hyundai przeszedł największą rewolucję stylistyczną. Samochód wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie i jestem nawet w stanie przyznać, że jest to najładniejszy samochód w tym segmencie, w segmencie B. Auto jest naprawdę bardzo mocno odświeżone. No właściwie to jest zupełnie nowy model. Jak widać, stylistyka, te zasady stylistyki, tej nowej stylistyki aut segmentu B i kompaktów polegają na tym, by z samochodów takich zaokrąglonych, okrągłych stworzyć takie jakby lekko kanciaste. Może nie są to samochody kanciaste, ale bardziej już kanciaste niż poprzednie generacje. To samo mamy przecież chociażby właśnie w Skodzie Fabii, chyba jednym z największych konkurentów Hyundai'a i20. Te wielkie tutaj, ten wielki grill to oczywiście w dużej mierze atrapa. Ta część, która jest na tym samym poziomie co tablica rejestracyjna, to oczywiście jedynie atrapa, tutaj nie ma żadnych otworów, otwory są wyżej, otwory są również tutaj nieco wyżej, no i tutaj nisko pod tą fajną dokładką ładne reflektory z diodowymi światłami dziennymi. No, auto jest po prostu bardzo, bardzo ładne, zwłaszcza w takiej specyfikacji, z takim żywym kolorem, z 16-calowymi felgami. I teraz no nie ma co opisywać tutaj wyglądu, wygląd każdy sobie oceni sam. Ja bym chciał Wam pokazać samochód od środka, jak samochód od środka się prezentuje, jakby no, jego wartościowość jako taką w środku, więc zajrzyjmy do środka. Dobrze, jesteśmy wewnątrz nowego Hyundai'a i20 i samochód, no jak widać, urzeka, no, jest samochodem ładnym również, jeśli chodzi o wnętrze, deska rozdzielcza z tym samym motywem, co na grillu. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ten kształt jest bardzo podobny. No w tej specyfikacji nie ma co ukrywać, mamy naprawdę ładne materiały, dobrze wyglądające, dwukolorowe w tym przypadku. Tutaj taki jasny kolor. Ten materiał dla wielbicieli dotykania i macania, od razu powiem, że ten materiał jest miękki, ale on tylko udaje taki miękki w pewnym sensie, bo tak, tutaj klasyczny plastik, tak jak we wszystkich samochodach, powiedzmy, tej klasy. Natomiast to nie jest całkowicie miękki materiał, to jest jedynie prawdopodobnie taki sam materiał jak ten, tylko że obłożony takim tworzywem sztucznym, nieco przypominającym skórę, no coś w tym stylu. Nawet nie wiem, czy zauważycie, on się ugina, <laughs> ten materiał, ale tylko w nieznacznym stopniu, bo prawdopodobnie tutaj pod tym jest jeszcze jakaś ewentualnie pianka, albo nawet nie, i już zwykły twardy plastik, ale mimo wszystko jest to fajnie wyglądający element. Natomiast już tutaj na tych panelach drzwi, to już tutaj ten materiał się nie ugina i to samo jest tutaj, tu już jest to pukanie jest nieco inne, takie delikatnie, ale to już jest twarde mimo wszystko tworzywo. Jak się tutaj położy łokieć, to czuć, że jest to twardy element. Może ja schowam trochę kierownicę. I tak, teraz może przykręcimy zapłon, żeby tu troszeczkę się zapaliło światełek. Oczywiście oświetlenie wnętrza, znaczy deski rozdzielczej tych wszystkich guziczków i tak dalej. Klasycznie dla Hyundai'a niebieskie, ale jest tego trochę mniej. Już na zegarach bardziej fioletowy kolor niż niebieski. No oczywiście nowy wyświetlacz komputera pokładowego, ładny, koło kierownicy ładne, deska rozdzielcza cała jest ładna. Moim zdaniem samochód jest wewnątrz, może nie jest tak porywający jak z zewnątrz, ale również jest samochodem ładnym. Duży panel radioodtwarzacza, klasyka dla Hyundai'a, trochę trudny w obsłudze, jak się tak przysiądzie z innego samochodu, natomiast wierzę w to, że można się do tego szybko przyzwyczaić. Fajnie wyglądają te guziczki tutaj. To są oczywiście guziczki, które dostaniemy w bogatych wersjach lub na zamówienie z pakietem Winter, gdzie mamy podgrzewanie foteli i podgrzewanie koła kierownicy. To nie są już oczywiście przyciski. No ich zazwyczaj nie będziecie mieli w samochodach czy salonowych, czy czy samochodach klientów, ale warto wiedzieć, że takie ładne guziczki są fajne. Podoba mi się też ten materiał, to jest jedno z najfajniejszych tworzyw sztucznych, które z jednej strony nie brudzi się tak jak ta fortepianowa, tak zwana czerń, a z drugiej strony jest takie fajne, miłe, gładkie w dotyku. Jeśli chodzi o funkcjonalność samochodu, to mamy tutaj duży, duży schowek, czy tam półeczkę raczej. To też dla Hyundai jest klasyczne rozwiązanie, tu zmieści się naprawdę sporo różnych drobiazgów. Później tu mamy gniazdka 12-woltowe wejścia i tak dalej. W tunelu środkowym dwa miejsca na kubki. W najbogatszej i tylko w najbogatszej wersji wyposażenia jest podłokietnik, który niestety nawet nie jest za dopłatą w niższych specyfikacjach wyposażenia, który kryje oczywiście taki sobie niezbyt duży, ale jednak schowek. No, materiałowo samochód ma takie pewne niedostatki, że tak powiem, bo na przykład tak, dźwignia hamulca ręcznego już wygląda dość tandetnie, tak samo jak tandetnie wygląda cały tunel środkowy. Na szczęście jest on nieźle zmontowany, jakoś specjalnie nie lata, tak jak na przykład w poprzednich generacjach Toyoty, chociażby w Aurisie. Koło kierownicy ma taką zupełnie inną fakturę tej skóry, to prawdopodobnie skóra ekologiczna, jest ona fajna, gładka, nieco inna niż zazwyczaj jest u innych producentów. Jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, mamy tutaj, jak widać, dość szeroki zakres regulacji, nie chcę tu trąbić, wzdłużnej, również na wysokość całkiem spory. Fotele też się regulują w dosyć dobrym moim zdaniem zakresie. Ja przy maksymalnym ustawieniu fotela w tył jeszcze bez problemu operuję pedałem sprzęgła, więc dla osób powiedzmy o wyroście 1,90 m, 1,95 m, chociaż wątpię, żeby takie osoby kupowały takie samochody, ale no może to być samochód delikatnie za ciasny. Natomiast zaletą na pewno są długie siedziska tych foteli w najbogatszej wersji wyposażenia. Szczerze przyznam, że nie wiem, też nie pamiętam, bo siedziałem już w Hyundaiu i20 nowym w innej wersji wyposażenia, ale nie pamiętam, jak wygląda, czy to siedzisko jest dłuższe, czy to siedzisko w tańszych wersjach wyposażenia jest krótsze. Natomiast fotele są bardzo wygodne, dobrze podpierają na zakrętach, są fajnie wyprofilowane, oczywiście no są proste, ale dobrze się jeździ na tych fotelach. Wszystko tu jest czytelne, ładnie zaprojektowane. Jeśli chodzi jeszcze o miejsca na drobiazgi, no to klasyka schowek. Zresztą pokażę, tutaj mamy urządzenie do pomiaru przyspieszenia, którego jeszcze nie użyłem. Schowek jest tej wielkości. Oczywiście jest chłodzony. Jeszcze pokażę schowki Schowek w drzwiach. Tutaj mieści się bez problemu i to na luzie 1,5-litrowa butelka, jeszcze jakieś ewentualnie drobiazgi, również tutaj jakieś, nie wiem, monety czy cokolwiek. Później pokażę, jak jest z tyłu. Tutaj jeszcze chciałbym pokazać ten gadżet. On jest z jednej strony fajny, z drugiej strony nie. Dlaczego? Fajny jest, dlatego że można tutaj włożyć do niego smartfon. O. I na przykład korzystać z nawigacji satelitarnej, czy chociażby, nie wiem, stojąc w korku oglądać filmy lub skierować go w tą stronę i filmy ogląda sobie osoba siedząca z boku. Z drugiej strony, teraz zapłon jest włączony, a mimo wszystko telefon się nie ładuje. Co prawda mam 100% teraz, ale naładowanej baterii, ale mimo wszystko telefon powinien się ładować, a się nie ładuje. Nie wiem dlaczego, coś prawdopodobnie jest tutaj wadliwego. Na pewno nie mój telefon, ponieważ on się ładuje w każdej sytuacji, a tu mamy przecież taki element do ładowania. Powiem tak, czasami jest tak, że jak się nim trochę porusza, jakoś tam pokombinuje, to złapie ładowanie na chwilę, ale niestety nie jest to zbyt sprawne, no skoro trzeba tutaj kombinować. Poza tym trochę obawiam się, czy gniazdo w telefonie się nie zużyje szybciej, jeżeli będziemy korzystać z tego urządzenia. Fajnie się natomiast wypina ten telefon, no ale w takich przypadkach chyba nie chciałbym korzystać z tego zbyt długo, ponieważ bałbym się o gniazdo w swoim telefonie, nie chciałbym go wymieniać. No dobra, teraz przejdźmy do tyłu i zobaczymy, jak jest z tyłu. Fotele są ustawione oczywiście tak, kierowcy pode mnie, czyli tak jak ja siedzę, nie jest teraz pode mnie, bo go odsuwałem, sorry. Tak jak ja siedzę o, w tym samochodzie, czyli tak. Natomiast fotel ten pasażera jest ustawiony pod moją żonę, która zazwyczaj zostawia dziecku sporo miejsca, ale w takich małych samochodach po prostu zostawia mu tyle miejsca, ile jest w stanie wygenerować dla siebie z przodu, czyli siedzi sama, stara się siedzieć wygodnie, tyle miejsca jej wystarcza. Mi prawdopodobnie tyle miejsca by nie wystarczyło. Zaraz zresztą spróbujemy. Natomiast na pewno wystarczy tego miejsca mojemu niespełna trzyletniemu synowi z tyłu i zaraz zobaczycie, ile tam jest przestrzeni. No, powiem tak, mógłbym tak jechać, ale raczej daleko nie, ponieważ już na przykład tak lewe kolano wbija się dość mocno w deskę rozdzielczą. Ja potrzebowałbym jeszcze trochę odsunąć fotel. Za chwilę sprawdzimy, ile byłoby miejsca, ale teraz sprawdźmy, czy no, jak moja żona siedzi, to syn ma oczywiście sporo miejsca, natomiast gdybym ja usiadł i chciał jechać powiedzmy 200-300 km w takich w miarę sensownych warunkach, to potrzebowałbym o jeden, chyba dwa ząbki więcej. Tu oczywiście nadal bym opierał się o deskę rozdzielczą, ale no powiedzmy, że mógłbym tak jechać, chociaż nie byłoby mi zbyt wygodnie. Wtedy tego miejsca z tyłu już jest Trochę mniej, ale jeszcze nadal sporo. No i gdybym chciał jechać w długą trasę, czyli mieć całkowicie wygodnie, to szczerze mówiąc, aha, to musiałbym się odsunąć właściwie dalej niż pasażer. Teraz dlaczego? Klasycznie dla Hyundai'a źle zaprojektowana ta część deski rozdzielczej. W poprzednim modelu tutaj ta część deski rozdzielczej mocno wnikała do kabiny i to był problem. To był też powód, dla którego nie kupiłem poprzedniego Hyundai i20. Natomiast w tym modelu już tutaj poprawiono, ale nie tutaj. I teraz tak, jeżeli mam odsunięty fotel chyba maksymalnie, no nie maksymalnie, bo widzę, że on ma dosyć długi ten zakres, ale dosyć daleko, no to siedzę sobie wygodnie, tu mi nic nie przeszkadza. Natomiast już jakbym chciał siedzieć tak, no to już bym opierał tutaj kolano o deskę, która tu jest bardzo twarda i no nie chciałbym tak jechać. Chyba nie chciałbym w ten sposób jechać trochę dalej. No oczywiście o, mógłbym jechać tak, powiedzmy, no jakoś bym się przemęczył. No ale powiedzmy, gdybym chciał jechać komfortowo, to musiałbym siedzieć tak i wtedy tego miejsca z tyłu już jest zdecydowanie za mało. Ja bym nie chciał swojemu synowi zostawić tyle miejsca z tyłu, ponieważ wiem, że cały czas by obijał się o oparcie. Natomiast zobaczymy, ile jest miejsca za mną. A za mną miejsca jest sporo. Zobaczcie. Nie ma problemu, żeby się tutaj zmieścić. Nie ma braków w przestrzeni nad głową sporo wolnej przestrzeni, na kolana również nie ma problemu. Natomiast tutaj ja dotykam piszczelami o to zgięcie, ale nie jest to jakiś dyskomfort wielki. Szkoda, że tunel środkowy z tym podłokietnikiem wnika aż tak głęboko tutaj w tył, chociaż podłoga, zobaczcie, jest prawie że płaska. No ten próg tutaj jest naprawdę mały, więc mógłby tu powiedzmy siedzieć, no teraz nie, bo jest fotelik zamocowany, ale mógłby tu siedzieć sobie pasażer, mając podłokietnik pomiędzy nogami. Ok, dobra, teraz jeszcze zajrzymy. A, miałem powiedzieć o tym, tu również mieści się 1,5 litrowa butelka, przynajmniej tak mi się wydaje, chyba tego nie sprawdzałem, zaraz zobaczymy. Ale powinna się zmieścić. Tak, no ale powiedzmy, że niepełna, bo zaczyna się odkształcać, ale tak czy inaczej w ten sposób się zmieści, więc nie jest źle. Oparcie, nie oparcie, tylko siedzisko kanapy jest ustawione pod takim dosyć sporym kątem, ale jest to wygodne. Siedziałem już z tyłu w tym samochodzie, myślę, że byłoby wygodnie. Oczywiście trzeba by było przejechać 500 km z tyłu, żeby w 100% potwierdzić, ale taki krótki dystans, no krótki, no powiedzmy 30 km przejechałem z tyłu i samochodem jechało się dobrze pod każdym względem z tyłu. Kanapa jest ok, jest na odpowiedniej wysokości, nie jest za nisko i to jest plus. Jeszcze zajrzymy do bagażnika, który ma standardowo pojemność 360 litrów.
360 powiedziałem, 326 litrów. I tak, w tej wersji ma on podwójną podłogę. Za chwilę o tym powiem. Jak widać, zbyt duży to on nie jest. 326 litrów to jest powiedzmy taka przeciętna wartość w segmencie B, natomiast no, na oko widać, że bagażnik jest skromny. Nie jest ani specjalnie szeroki, ani też nie jest zbyt długi. Ta podwójna podłoga, no powiedzmy, że jest tu, zresztą nie będziemy mówić powiedzmy, bo ja tu mam taką miarkę, 11 cm dodatkowej przestrzeni, więc całkiem sporo. Jakoś specjalnych tutaj Simply Cleverów a la Skoda nie ma. Mamy tutaj tylko klasyczne cztery takie zaczepy do mocowania bagażu. Mamy tu dwa haczyki tego typu, takie dosyć proste, tandetne. Fajne jest to, <laughs> oczywiście dla użytkownika to nie ma dużego znaczenia, ale dla nas testujących fajne jest to, że gaśnica jest w jakikolwiek, nawet w taki sposób zamocowana, bo zazwyczaj w testowych samochodach gaśnice latają po całym bagażniku. Producenci nie kwapią się, żeby, znaczy no, parki prasowe nie kwapią się, żeby te gaśnice w jakikolwiek sposób umocować i one zazwyczaj latają po całym bagażniku. Teraz tak, zaleta tej półki jest taka, że otwiera się bardzo wysoko, więc w ładowaniu bagaży nie przeszkadza. To już może trochę przeszkadzać, ten element jest dosyć mocno wnika w bagażnik, ale co może przeszkadzać, to to, że tej półki nie zdejmiemy, o, zdejmiemy, ale z dosyć sporym wysiłkiem. O, sporym wysiłkiem zdejmiemy ją, jeżeli chcemy złożyć kanapę. Oczywiście można to zrobić opuszczając klapę bagażnika, ale mając jedną rękę, no to już może niekoniecznie. Wyciąga się tradycyjnie, właściwie podobnie chyba jak w Skodzie chociażby. No i składanie siedzeń bezproblemowe, wystarczy odbezpieczyć zamek, położyć siedzenia. Jak widać, przestrzeń bagażowa jest prawie płaska. Myślę, że można byłoby ją spłaszczyć, gdyby tutaj coś ciężkiego miało wejść. Dałoby się ją zrobić no, prawie w 100% płasko. No, tapicerka jest, jak widać, można zamkiem ją otworzyć, zdjąć, wyprać, więc dla jednych to jest zaleta, dla mnie to jest trochę tandeta bardziej niż zaleta. Zobaczmy, co tu się dzieje. Wow. Ciekawe zapinki, tu jakieś druty. A tak, to jest zwykły drut. Tak, dobrze myślę? Tak, to jest zwykły drut, nawet nie miedziany, tylko stalowy, z bardzo ostrymi swoją drogą zakończeniami.
To w ogóle wygląda jak na koszulkach się przypina metki. No nie wiem, fajne, fajne. Ale to takie tandetne rozwiązania znajdziemy w niemal każdym samochodzie segmentu B. Również w Toyocie są strasznie tandetne elementy, no ale to takie są rzeczy, no, to jest normalne, ponieważ ten samochód musi kosztować mało, tu nie ma co się specjalnie angażować w takie drobiazgi jak wykończenia kanapy pod gdzieś tam w miejscu, gdzie nigdy nikt nie zagląda. Jeszcze chciałbym wspomnieć, wiecie, no nie będę już tego zamykał, zapinał. Chciałbym jeszcze wspomnieć o cenach tego samochodu, ponieważ ceny są, kurczę, no wysokie. Fajny jest ten Hyundai i20, naprawdę przyjemny wóz. Bardzo mi się podoba. Chociaż ma trochę za twarde zawieszenie, ale myślę, że to jest kwestia tylko tej wersji wyposażenia z 16-calowymi kołami. Taki cennik znalazłem w ilości około 50 sztuk w bagażniku. Został mi jeden, resztę schowałem, żeby tutaj nam się nie wtrącały do wideo, ale zobaczcie, podstawowa wersja wyposażenia kosztuje 45 300 zł z 75-konnym silnikiem 1.2 MPI. Moim zdaniem to jest bardzo dużo, zwłaszcza że podstawowa wersja wyposażenia Classic jest prawdopodobnie dedykowana tylko jakimś przedstawicielom handlowym. Ma elektryczne szyby z przodu, regulację wysokości siedziska kierowcy. Z takich ważniejszych rzeczy centralny zamek, klimatyzacja za dopłatą 2500 zł, czyli jakby nie patrzeć, podstawowa wersja wyposażenia 2500 zł to jest 47 800 zł za podstawową wersję wyposażenia Hyundai'a i20. Już taka wersja jak ta, czyli 84-konna, kosztuje minimum 51 300 zł. 51 300 zł, czy Hyundai powariował z tymi cenami? Naprawdę zaczynają ostro przeginać z cenami. Czyżby aż tak bardzo cenili swoje samochody? Są fajne, są solidnie wykonane, są naprawdę porządne, ładne, eleganckie, ale kurczę, no ceny to jest po prostu przegięcie pały, nawet jeżeli radio gra całkiem nieźle.
Wiara i nauka.
Czas ucieka nam, przysypują nas śmieci. To co ważne zostaje, reszta na śmietnik. Mam bałagan, mam bałagan, w głowie w sobie.
Muszynianka ma dużo magnezu. Jest delikatnie gazowana.
No niestety nie posłuchacie dobrej muzyki, takie są niestety nasze stacje radiowe. <laughs> Chciałem Wam zrobić takie fajne zakończenie, ale niestety się nie udało. No niestety nasze stacje radiowe, ja nie słucham radia, więc włączyłem po prostu to, co akurat było ustawione. <laughs> Tragedia. No ale dobra. To tyle, jeśli chodzi o Hyundai i20. Jeżeli macie jakieś pytania, no to zapraszam jeszcze do AMA. Samochód mamy do poniedziałku, <laughs> więc bardzo krótko. No i cóż, do zobaczenia. Nie będę Wam obiecywał kolejnego samochodu, jaki będzie kolejny samochód, bo już ostatnio obiecałem, miał być Outlander PHEV. Niestety udało się nagrać tylko test napędu na 4 koła. Nie udało się niestety, znaczy udało się nagrać to, co teraz, ale <laughs> nie wiem dlaczego, po prostu skasował się albo się nie zapisał plik na karcie pamięci. No niestety, moja wina, moja karta pamięci. Nie będę Wam obiecywał, ale obiecuję Wam za to, że kolejny samochód będzie całkiem ciekawy. Dobra, to do zobaczenia.